12 różnych chorób i teraz opowiedzenie o każdej z nich, czyli o gruźlicy, o odrze, o śwince, o różyczce. Dlaczego powinniśmy szczepić? No to jest kwestia pewnie pół godziny czy 40 minut rozmowy.
No ale to też może dawać argumenty. Ja oczywiście nie mam... O nic pana nie oskarżam. <laughs> Boże broń. <laughs> Tylko to daje też w moim przekonaniu argumenty tym rodzicom, którzy nie podejmują decyzji o szczepieniu dzieci, a wierzą na przykład w moc, magię tych ubocznych skutków szczepień, prawdziwych lub nie.
To znaczy ja bardzo jestem ostrożny, nigdy nie robię takiej sytuacji, że ktoś, kto nie szczepi, od razu jest kwalifikowany przeze mnie jako antyszczepionkowiec, czy jako osoba, która sprzeciwia się szczepieniom. Znacznie częściej trafiam, a pracuję w dwóch poradniach konsultacyjnych szczepień tutaj na terenie Mazowsza i powiem szczerze, że antyszczepionkowcy trafiają się bardzo rzadko. Najczęściej trafiają do gabinetu osoby, które mają mnóstwo wątpliwości, pytań. Mają na przykład dziecko z jakimiś nieprawidłowościami rozwojowymi i nie wiedzą, czy mogą szczepić, czy nie. Często na wcześniejszej swojej ścieżce medycznej trafili na przykład na kogoś, kto powiedział: lepiej nie szczep. Masz dziecko chore, masz dziecko z jakimś problemem.
I był jakimś rodzajem autorytetu, prawda? Rodzinnego, społecznego, sąsiedzkiego.
Tak, oczywiście.
No tak, to tak działa.
Oczywiście. To tak działa i potem taka osoba, która jest już jakby uprzedzona, przestraszona, zaczyna unikać tych szczepień. No nie oszukujmy się, większość osób w Polsce nie jest ścigana za to, że nie szczepi swoich dzieci. Żeby być ściganym, trzeba wyrazić oficjalny sprzeciw i wtedy taką osobą zajmuje się sanepid. Natomiast jeżeli ktoś...
A jeśli nie wyrażę oficjalnego sprzeciwu, tylko po prostu nie szczepię, to co, to nic?
No właśnie, to można przez długi czas unikać no tej bardziej, bym powiedział, karnej części naszego prawa, bo to są po prostu przepisy już, które podlegają pod jakieś tam egzekucje finansowe, kary, prawda, i grzywny. Tylko jeżeli my informujemy lekarza naszego rodzinnego, że dziecko jest w czasie jakiejś fizjoterapii, że dziecko chodzi do poradni, nie szczepimy w związku z tym, no bo jest jakiś problem zdrowotny, to żaden lekarz takiego dziecka nie zgłosi do sanepidu jako uchylającego się od szczepień. I można tutaj przez długi czas nie szczepić i nie być, że tak powiem, <laughs> namierzonym przez sanepid i ściganym przez już wtedy system państwa, który chce egzekwować te szczepienia.
Zdarzają się w naszym kraju przypadki odry. I teraz było głośno o krztuścu.
Oczywiście, zawsze. <laughs>
To są osoby, chorują osoby, które się nie szczepiły?
Nie zawsze. Odra, proszę Państwa, to jest choroba, która nie wygasła nigdy. W Polsce nie mieliśmy takiego roku, żeby było zero przypadków zachorowań. Owszem, mieliśmy takie lata, gdzie zachorowań było około kilkunastu, ale jednak wirus krąży w środowisku, jest bardzo zakaźny i niestety często do Polski przyjeżdża w organizmach ludzi z zagranicy, głównie z krajów, które szczepią słabiej, czy to w Azji, czy nawet w Europie Południowej, bo pamiętajmy, że mamy w Europie taki kraj jak Rumunia, gdzie szczepienia przeciwko odrze są na poziomie mniej niż 50%, więc połowa ponad dzieci.
A Ukraina?
Ukraina miała ogromne problemy z odrą w latach począwszy od 2010, nawet jeszcze wcześniej przy tej pierwszej wojnie, potem bardzo dużo przypadków odry, 2017 rok i to spowodowało, że Światowa Organizacja Zdrowia bardzo mocno wsparła Ukrainę w walce z odrą i dzisiaj odra w Ukrainie nie jest problemem. Jest większym problemem w Rosji, na Białorusi czy Kazachstanie. To są kraje, gdzie w tej chwili jest największa aktywność wirusa odry na naszym terenie euroazjatyckim.
Krztusiec?
Krztusiec również nie zniknął. Nawet przy najlepiej realizowanych szczepieniach mieliśmy kilkaset do kilku tysięcy przypadków krztuśca rocznie, bo jest to choroba, która niestety, no trzeba to jasno powiedzieć, że szczepienia nie są w 100% w stanie zatrzymać krztuśca, dlatego że realizujemy szczepienia wśród dzieci i młodzieży. W momencie, kiedy szczepionka działałaby przez wiele lat, chroniłaby również dorosłych. Niestety nie mamy takiej szczepionki i dlatego istnieją zalecenia, których niestety w Polsce prawie nikt nie przestrzega, że osoba dorosła powinna co kilka lat przyjmować, najlepiej co jakieś 7-10 lat, przyjmować jedną dawkę przypominającą szczepienia przeciwko tężcowi, błonicy i krztuścowi.
A które
Prawie nikt tego nie robi.
z tych starych, prawie zapomnianych, ale wracających chorób są najgroźniejsze?
Właśnie o tych dwóch powiedzieliśmy. Odra i krztusiec są absolutnie na topie, jeżeli chodzi o ilość wywoływanych powikłań, dlatego że
To są choroby śmiertelne?
dla pewnych grup są rzeczywiście zagrażające życiu, dlatego że pamiętajmy, w Polsce szczepienia przeciwko odrze rozpoczynają się między 13 a 15 miesiącem życia. Młodsze dzieci nie są szczepione. Jeśli 5-miesięczne niemowlę zachoruje na odrę, może naprawdę umrzeć na powikłania odry. To samo z krztuścem. My zaczynamy szczepić krztusiec od 7 tygodnia życia, ale żeby mówić o odporności, to musi minąć 3 miesiące, czyli gdzieś około pół roku dopiero, kiedy ma niemowlę, jest uchronione przeciwko krztuścowi. Dlatego promujemy szczepienia wśród kobiet w ciąży przeciwko krztuścowi, żeby ten okres brakujący do odporności osiągnąć. Ale też nie jest to zbyt popularne w Polsce. Wiele kobiet boi się w ciąży przyjmować szczepionki i musimy znów wykonać wielką pracę edukacyjną, żeby przekonać, że jest to bezpieczne i skuteczne.
W Teksasie pierwszy raz wykryto wirusa ptasiej grypy u człowieka, ale uwaga, pacjent miał wcześniej kontakt z zakażonymi krowami. Granica międzygatunkowa została przekroczona. Pandemia trochę nas wyciszyła, uspokoiła, jeśli chodzi o innego typu zagrożenia. Jak groźne jest to zjawisko, o którym pan też informował?
Grypa ptaków jest znana od wielu lat. Pamiętajmy, że no niebawem będziemy obchodzili 65-lecie wykrycia wirusa grypy ptasiej. Więc nie jest to nowe zagrożenie. To jest zupełnie inna sytuacja niż przy COVID-zie. Tutaj mieliśmy do czynienia z nowym patogenem, który zaatakował znienacka. Natomiast tutaj mamy sytuację, gdzie wirus jest znany, obserwujemy go i widzimy, jak dziwnie, jak niespotykanie zaczął się zachowywać mniej więcej od 4-5 lat. Bardzo dużo zachorowań zaczęło być obserwowanych wśród ptactwa domowego, a teraz ostatnie 3 lata to już jest atak tego wirusa na ssaki. To jest najbardziej niepokojące, czyli można powiedzieć, że na naszych oczach ten wirus przeobraża się z wirusa ptasiego w wirusa, który jest zdolny do zaatakowania różnych gatunków ssaków. To, co stało się w Stanach Zjednoczonych, jest jednym z najbardziej niepokojących alertów, ponieważ doszło do zakażenia krów od tych chorych ptaków, a od krowy zaraził się hodowca, czyli farmer amerykański.
A nie mieliśmy wcześniej do czynienia z taką sytuacją?
To jest najbardziej niebezpieczne. Dotychczas w historii wirusa ptasiej grypy takiej sytuacji nie było. Krowy są nowym gatunkiem ssaków, które zostały zaatakowane przez tego wirusa i dlatego został uruchomiony alert epidemiologiczny, ponieważ to jest sytuacja niespotykana. Pamiętajmy, że wirus w organizmie krowy inaczej się zachowuje niż w organizmie ptaków. Ta krowa lżej choruje, ale przez to również daje szansę na przenoszenie wirusa na przykład z mlekiem. I te badania, które w tej chwili pokazują, że pasteryzacja, taka krótkotrwała pasteryzacja może nie zabić wirusa ptasiej grypy w mleku, powoduje, że miliony ludzi mogą być eksponowane na produkty mleczne, które nie podlegają pasteryzacji, w których będzie wirus ptasiej grypy. Ja przypomnę, że w zeszłym roku, mniej więcej w połowie roku, mieliśmy taką sytuację w Polsce, że koty umierały na grypę ptaków.
No właśnie, a to nie był jakiś powszechny lęk wywołany jakąś plotką? To się naprawdę zdarzało?
Nie, to były naprawdę kilkadziesiąt kotów zmarło na skutek tego, że zjadły najprawdopodobniej mięso, mięso drobiowe, w którym był wirus ptasiej grypy. Rozprzestrzeniło się to w Polsce w różnych województwach. Sytuacja nie do końca została przebadana pod takim kątem epidemiologicznym, przynajmniej nie otrzymaliśmy nigdy takiego ostatecznego raportu na ten temat, ale wykryto w jednej z próbek mięsa wirusa grypy ptaków. A więc musimy sobie zdawać z tego sprawę, że ten wirus jakby coraz bliżej jest człowieka. Nie potrafi w tej chwili przenosić się między ludźmi. Dlatego nie obawiamy się pandemii, nie straszymy pandemią kolejną, natomiast musimy tego wirusa bardzo drobiazgowo obserwować, żeby nie zaskoczył nas, tak jak chociażby COVID.
Panie doktorze, jeszcze tak na koniec naszej rozmowy zastanawiam się, co zrobić, żeby przekonać niezdecydowanych do tego, żeby się jednak szczepili. No, ja działalności edukacyjnej z oczywistych względów prowadzić nie mogę. I zastanawiam się, czy dobrym sposobem na to jest przywołanie historii Paula Aleksandra, który niedawno zmarł, a przez 70 lat żył w żelaznym płucu. Pan pewnie zna historię tego człowieka. On się w dzieciństwie zaraził wirusem polio.
Tak. Mhm.
Może takie obrazy powinny przemawiać do naszej wyobraźni.
No tak naprawdę wracamy do początku naszej rozmowy, czyli do edukacji, do uświadamiania i to szczególnie młodym pokoleniom. Bardzo mocno to podkreślam, to nie chodzi o edukację już dorosłych osób, tu chodzi o przede wszystkim mądre przekazywanie informacji, bez straszenia, bez budzenia lęku, ale mądre przekazywanie informacji dzieciom w klasach, powiedzmy, nie wiem, od piątej w szkole podstawowej wzwyż i dzieciom, i młodzieży w liceach. Dlatego, że jeśli młode pokolenia będą miały świadomość, że te zagrożenia, tak samo jak zmiana klimatu, jak niszczenie środowiska, apelujemy do tych pokoleń, które jeszcze są w tej chwili, no można powiedzieć, przed decyzjami różnymi swoimi życiowymi.
Czyli to nie chodzi o to, mamo, tato, zaszczep mnie, tylko ja chcę szczepić moje dzieci, tak? Mówi pan o tego typu edukacji.
Oczywiście ja sam tak mówię o tym, że jeżeli nauczymy młodych ludzi dbania o swoje zdrowie, traktowania zdrowia jako pewnego rodzaju kapitału, pewnej zaliczki, którą dostali od biologii, od życia, od, jeśli ktoś wierzy, od Boga, prawda, to jest to zaliczka i mogą z tym zrobić, co chcą. Jedni mogą zniszczyć to, a drudzy mogą to zainwestować.
Mogą zainwestować albo zmarnować, prawda?